Znaczy Ministerstwo Finansów. Oni doskonale wiedzą, co powinni robić. W tej chwili trwa zamawianie opinii prawnych u takich, jakby to powiedzieć, usłużnych prawników, jak siedzący tutaj w studiu.
Głupoty pan opowiada. No.
Jest pan, jest pan, jest pan, jest pan, nie zamierzam, wie pan, nie zamierzam bawić się w to, co wy się bawicie.
Ja, jak pan zrobi chociaż trochę, napisze jedną opinię, to pan będzie coś wiedział.
Jest pan wykładowcą akademickim prawa i to wstyd, że wykręca pan kota ogonem na oczach publiczności, jak duża część politycznie sprostytuowanych autorytetów prawnych.
Nie. Pan, bo albo pan w coś wierzy i czyta pan to na wprost, albo...
Wielu prawników zarabia pisząc opinię na zamówieniu, to jest normalne, ale jak ktoś jest wykładowcą akademickim, profesorem, to powinien być autorytetem dla społeczeństwa, a nie prostytutką prawną.
Uuu.
Przepraszam, czy pan nazywa
No i o czym pan mówi?
Pan chyba powinien
pana
Mówię o
przeprosić.
ministra prostytutką?
pisaniu, mówię o prostytuowaniu się przez autorytety prawne w celach politycznych, że się już tak doprowadzili autorytet prawników do upadku, że niedługo się będą z was śmiać.
Nie, nie, no to pan jakieś bzdury opowiada.
Dobrze.
Pana marszałka Bosaka po prostu ponosi, bo jest beneficjentem układu z PiS-em i chcecie wykorzystywać sytuację właśnie dla PiSu, dla swojego
Robicie to na oczach społeczeństwa. Ośmieszacie prawników.
Dobrze, proszę
Zwykli
koalicjanta.
panów.
prawnicy za głowy się chwytają, patrząc, co robicie.
Pan, panowie.